Dziś przechodzę do Was z tematem kukurydzianym, bo termin zabiegów dolistnych zbliża się wielkimi krokami. Wiem, że temat nawożenia budzi w tym sezonie spore emocje, dlatego spotkam się dziś z Marcinem, aby porozmawiać o tym, jak wykorzystać maksymalnie zastosowane nawozy i o czym należy pamiętać, aby poprawić potencjał plonowania. W międzyczasie kliknijcie subskrypcję i widzimy się za kilka sekund. Cześć Marcin. Dzisiaj temat kukurydzy, która wyróżnia się na tle innych upraw bardzo dużym potencjałem plonowania, o czym myślę przekonaliśmy się już nieraz.
Cześć. Tak, w szczególności w ciągu ostatnich dwóch sezonów, kiedy w niektórych regionach Polski odnotowano wręcz rekordowe plony.
Jeżeli chodzi o nawożenie tej uprawy, to ma ona bardzo duże wymagania co do dużych dawek nawozów. Powiedz, z czego to wynika?
Tak, kukurydza ma bardzo wysoki potencjał plonowania biomasy oraz ziarna, o dużych zawartościach również składników pokarmowych. Średnie pobranie kukurydzy na każdą tonę ziarna z odpowiednią ilością słomy wynosi od 20 do 30 kg azotu, od 8 do 11 kg P2O5 oraz od 25 do 32 kg K2O. Poza tym są to również duże ilości przede wszystkim siarki, magnezu oraz wapnia. Biorąc pod uwagę, że kukurydza plonuje na poziomie około 12 ton ziarna z hektara plus dodatkowo resztki pożniwne, które jest od 10 do 15 ton, oznacza to, że ogólne zapotrzebowanie kukurydzy na makroskładniki jest wręcz ogromne.
Rzeczywiście, jeżeli chodzi o zapotrzebowanie na makroelementy, liczby są olbrzymie, przeliczając to na plon 12 ton z hektara. A jak jest z mikroelementami? Jaka jest ich rola?
W przypadku mikroelementów w kukurydzy najważniejszy jest cynk, a następnie bor, miedź, mangan oraz w mniejszym stopniu molibden. Jednym z warunków dobrego plonowania kukurydzy jest odpowiednie zaopatrzenie w mikroelementy, ponieważ one odpowiadają za szereg funkcji, m.in. gospodarowanie azotem oraz prawidłowy przebieg fotosyntezy.
Tak, ale żeby były w pełni wykorzystane przez roślinę, należy je odpowiednio zastosować.
Dokładnie, dlatego nawożenie mikroelementami powinniśmy zacząć już łącznie z nawozami posypowymi. Tak możemy wnieść pierwszą dawkę cynku. Następnie kolejne mikroelementy możemy wnosić drogą dolistną, na które kukurydza świetnie reaguje.
I właśnie dlatego mikroelementy wnosi się głównie dolistnie. A powiedz zatem, kiedy najlepiej wykonać ten zabieg?
Zabieg nawożenia dolistnego kukurydzy najlepiej wykonać między trzecim, czwartym a 10. liściem kukurydzy. W niższej fazie niż trzeci, czwarty liść kukurydzy, kukurydza jest po prostu zbyt mała, dlatego jej pobranie przez liść będzie jeszcze zbyt małe. Z kolei po fazie 10 liścia jest już wysokie ryzyko uszkodzeń mechanicznych. Dlatego najważniejszą fazą jest 6-8 liści kukurydzy, kiedy koduje ona kolbę. W tym momencie nie może zabraknąć jej składników pokarmowych oraz energii do wzrostu.
A o czym należy pamiętać podczas doboru samego nawozu i jego aplikacji?
Wybierając nawóz mikroelementowy, powinniśmy zwrócić uwagę na zawartość składników, ich stężenie oraz ich formę, w jakiej znajdują się dane pierwiastki. Ja wybrałbym chelaty ze względu na ich bardzo dobrą przyswajalność, szybkie wnikanie do rośliny, co jest bardzo ważne na tym etapie wzrostu.
A powiedz jeszcze, o co w ogóle chodzi z tym kodowaniem kolb, o którym wcześniej wspomniałeś.
Już tłumaczę. Moment 6-8 liścia jest jedną z krytycznych faz w uprawie kukurydzy. Podczas kodowania wielkości kolby, czyli ilości rzędów w kolbie i ilości ziarna w rzędzie, roślina powinna mieć komfortowe warunki do wzrostu, ponieważ ta faza w ogromnej mierze decyduje o wielkości przyszłego plonu. Im lepsze warunki podczas tego procesu, tym lepiej dla plonu ziarna. Braki dobrego nawożenia, odpowiedniej ilości energii oraz stres mogą ograniczać proces zaziarnienia.
A co masz na myśli mówiąc o stresie?
Zawahania temperatur, przede wszystkim przymrozki, susza oraz niewłaściwe stosowanie herbicydów, które może powodować przypalenia liści. Właśnie takie sytuacje są niemałym stresem dla roślin, co prowadzi do zaburzenia wzrostu oraz zahamowania plonowania.
I tu kluczową rolę mogą odegrać biostymulatory, które skutecznie odstresowują rośliny.
Racja, dostarczenie silnego biostymulatora ograniczy wpływ stresu oraz silnie zregeneruje rośliny. Ponadto zastosowanie takiego produktu dolistnie zwiększy jej odporność, co będzie prowadziło do zwiększenia plonowania.
A czy mógłbyś zatem zaproponować skuteczne rozwiązanie, które połączy ze sobą nawożenie mikroelementami z biostymulacją?
Naszą propozycją jest vitalpak Plonesz, czyli pakiet odżywczo-biostymulujący zawierający w swoim składzie 6 najważniejszych mikroelementów w bardzo wysokich stężeniach. Skład pakietu został oczywiście zbilansowany pod kątem zapotrzebowania kukurydzy. Dodatkowo wzmocniliśmy nawóz biostymulatorem, który zapewnia wszystkie dodatkowe korzyści, o których wcześniej wspominaliśmy.
Dzięki Marcin bardzo za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję.
Pamiętajcie, żeby osiągać wysokie plony, nie obejdzie się bez nawożenia dolistnego. Poprawienie wigoru roślin poprzez biostymulację i dobór odpowiednich mikroelementów to klucz do sukcesu. Na dziś to już tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Ze środków ochrony roślin należy korzystać z zachowaniem bezpieczeństwa. Przed każdym użyciem przeczytaj informacje zamieszczone w etykiecie i informacje dotyczące produktu. Zapoznaj się z zagrożeniami i postępuj zgodnie ze środkami ostrożności wymienionymi na etykiecie.